It's too dangerous.
Dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę. Dam radę. Dziękuję ci, gro. Jej. Zrobiliśmy to, moi drodzy. Pierwszy portal, pierwszy tron jest zrobiony na 100%. Kurde, gro. Dobra, udało mi się ten czas troszeczkę zoptymalizować. O, ja pierdzielę, jak blisko. O kurde. <laughs> No fuck. O kurde. Udało się. Wszystkie misje. Pięknie, moi drodzy.
O kurde, na styk. Ojej. <laughs> Dobrze, przy okazji mamy dialog tutaj tam na górze, na wieży. Zdaje się, że jest tam. I okazało się, że dobry sposób na tą wieżę jest właśnie to, ta wyskocznia. Tylko jeszcze muszę w nią trafić. Więc fajnie, że mogę się tam dostać i z nią pogadać przy okazji, bo widzę, że mam jakiś dialog mnie ominął. Nie, faktycznie jesteś tutaj, dziewczynko.
Yo, don't you think that Titan was kinda overkill?
You are an enemy to be eliminated, and you are powerless compared to its might.
Maybe as I am, but I'm willing to bet I could handle it as Super Sonic. All I need are the Chaos Emeralds.
Doubtful. In any scenario, the end results will not change. Additionally, what you seek is in its presence. You've lost the battle before it has even begun.
Okej, jesteś Amy?
You hanging in there, Amy? Is your condition, I don't know, uncomfortable?
It's certainly unsettling, but it makes a big difference being able to at least talk to you. Before you freed me, I couldn't see or hear anything clearly. It was like looking into a kaleidoscope that was always shifting. I couldn't tell if I was coming, going, or moving at all. I'd have gone crazy if you hadn't gotten me out.
You're tough. I know you'd have hung in there. Still, I'm glad I could get you out. And I'm not gonna stop until you're back to normal.
O, jak uroczo. No i nawiązuję normalną rozmowę, to też mnie cieszy bardzo ten fakt. Dobra, kolejne jakieś dialogi z Amy? Na razie tylko tutaj, tak?
Okej, jest Amy. I tak w ogóle wszystkie serduszka, jeszcze jedno mi zostało, kurde.
Oh, wow. I don't think we've seen any ruins quite like this on our adventures.
Yeah, they're ancient, but also look kinda advanced. Wait, is retro sci-fi a thing? How were the tower and the floating giant stone built?
Tails is the genius among us. Let's find him and see if he can figure things out.
Right. I'm sure he'll hang on until I find him.
Obejrzano wszystkie poboczne historie na wyspie Krono Island. Uda mi się w końcu? No dziękuję. Dobrze, moi drodzy, jak widzicie, Krono Island na 100%. Wszystkie wątki poboczne, wszystkie rozmowy, jakie mogłem wam pokazałem. Oczywiście poza jeszcze, bo ja to nagrywam po pewnych wydarzeniach bardzo ważnych, fabularnych, które będą, myślę, epickie. I w ramach których zresztą, jak sami widzicie, dostaniemy się na kolejną wyspę, kolejny obszar do zwiedzenia, a tymczasem Krono Island jest na 100%, bardzo przyjemnie mi się zwiedzało tą mapkę, naprawdę fajnie jest tutaj to wszystko rozłożone, eksploracja nie męczy, nie nudzi. Bardzo przyjemny jest też gameplay z Soniciem. Ja tam mogę w sumie powiedzieć, przypieprzyć się do kilku, mam takie pewne zastrzeżenia co do właśnie niewidzialnych ścian, które czasami się pojawiają. No, ale jest to do przeżycia. Mam nadzieję, że w następnej grze albo w jakimś update'cie ewentualnie do tej gry twórcy zrobią coś, żeby się nie ograniczyć do takich sztuczek jak niewidzialna ściana. Upierdliwa sprawa, no ale trudno się mówi. Tymczasem, co ja chciałbym wam jeszcze pokazać? Myślę, że okej, ja tutaj chcę jeszcze się przenieść do tego miejsca i wam pokazać łowienie rybek. Ponieważ troszeczkę sobie łowiłem poza nagraniem, żeby was nie zanudzać.
I chciałem wam pokazać tutaj, co nazbierałem sobie. Zachodnie łowisko i proszę was bardzo, wymień żetony.
Would you like to try?
I tak, co by to pokupywać, moi drodzy? Oczywiście, że zaginiony Koko, jak najbardziej, żeby sobie podbustować właśnie Koko, już więcej nie mogę, okej. Pamiątki po EMI też są wyprzedane, klucze też. Elementy umiejętności to mogę wydać na to w sumie. Zapiski Eggmana, nie wiem ile mogę tego kupić, ale sobie wykupiłem parę rzeczy i dobra. Myślę, że nasionko mocy będzie mnie tutaj interesować. No i proszę.
Would you like to try?
Także wykupiłem sobie to, co mogłem. Wszystkie rybki wyłowiłem, dostałem za to achievement. Nie wiem, czy na tej pustyni będę mógł tam też łowić rybki. Raczej tak. Tak mi się wydaje przynajmniej. Zresztą możemy zobaczyć w łatwy sposób. Mianowicie po ikonce. Tam też będzie znaczek takiej rybki właśnie, nie rakiety, tylko rybki. Więc prawdopodobnie tam też będzie takie łowisko. Okej. To ile będę miał tych poziomów? 19 ringów, 12 prędkości, 41 ataku, 34 poziom obrony. No i spoko, moi drodzy. Także myślę, że z taką postacią mogę lecieć z następną wyspą. Jeśli chodzi o wydarzenia fabularne, jakie nas czekają w następnym odcinku, już jestem po nich tak naprawdę. Bo jeszcze wtedy nie miałem tego Kronasa na 100% i chciałem wam pokazać, że zrobiłem tą wyspę. Oczywiście tych łamigłówek było znacznie więcej. I z tego wyszedłby godzinny materiał, dlatego też postanowiłem wam pokazać takie najciekawsze, albo te ostatnie, z którymi miałem problem. No i cóż wam mogę powiedzieć, bardzo mi się przyjemnie zwiedzało. Liczę, że pustynia też będzie przyjemna, troszeczkę w nią pograłem i jest przyjemna, więc też nie ma aż takiej powtarzalności w przeciwnikach. Powtarzają się starzy przeciwnicy, co pomniejsi, ale mają nowe rodzaje ataków, więc nie ma co tak narzekać bardzo. Wszystkie trony również na 100% zrobiłem na klasę S. Wszystkie te czasówki. Te czasówki to w ogóle robiłem w taki sposób, że leciałem tutaj na środek do tej wieży takiej, bo mamy tam różnych wyskoczni i za każdą wyskocznię oczywiście naliczają się dosyć niezłe punkty, więc znalazłem na to sposób, żeby łatwo sobie nabijać te czasówki. Może nie tyle czasówki, co po prostu w najkrótszym czasie jak najwięcej punktów wycisnąć, nie? Za akrobację i te sprawy. Czyli czasówka. <laughs> No i cóż. Przyjemnie mi się tutaj zwiedza, ale myślę, że czas lecieć dalej. Także komentował Lucik i do usłyszenia, do zobaczenia na pustyni. Hej!